Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Arona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna, oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam przyjdzie, pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serce ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo sam już jestem stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy, nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki, pozostało, pozostawał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczyni mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Ostatnia msza święta w naszej bursie w tym roku kalendarzowym, w której modlimy się za dobrodziejów bursy. I można było powiedzieć, że całe słowo, całe Słowo Boże, które przed chwilą słyszeliśmy, ono podprowadza już do tych wydarzeń, które za chwilę będą miały miejsca w naszym życiu, w liturgii. A liturgia jest niczym innym, jak właśnie celebrowaniem, świętowaniem wydarzeń zbawczych w naszym życiu. Przez liturgię one stają się prawdą, faktem. Zdaję sobie sprawę z tego, że niekiedy mszę świętą traktujemy jako coś, co jest jakimś obrzędem religijnym, spełnieniem jakiejś posługi. Niektórzy właśnie tak traktują mszę świętą, mówiąc, ile to kosztuje, ile się za to płaci. Niektórzy to traktują bardziej jako taki dodatek do swojej pobożności. Tymczasem liturgia jest oddawaniem chwały Panu Bogu i w tej liturgii dokonuje się to, że Bóg mnie zbawia. Zbawia poprzez swoje słowo, zbawia poprzez sakrament ciała i krwi. I w tej liturgii dzieje się wciąż to samo, co dzieje się w historii zbawienia. Dlatego, kiedy czytamy to Słowo Boże, o słuchaniu Słowa, to można było powiedzieć, że mamy podobne doświadczenie. Po pierwsze, dwa obrazy. Samson to jest czas sędziów, mniej więcej dwunasty, jedenasty wiek przed Chrystusem, kiedy to naród żydowski, jeszcze nie państwo, bo to były takie pokolenia, plemienia, pokolenia, które ze sobą mieszkały obok siebie, cierpiał na skutek różnego rodzaju trudności czynionych przez Filistynów. Wojny, prześladowania, najazdy, grabieże. I teraz Bóg nie zostawia swego ludu i daje im sędziego, który się nazwie, będzie nazywał Samson. Sędzia to jest przywódca ludu. Jeszcze nie ma króla. To jest ten okres przed królestwem. Więc sędzia ma dowodzić, ale z tego, że jest wybrany przez Pana, dlatego towarzyszą mu znaki Boga.
I ciekawa rzecz, Samson rodzi się z kobiety niepłodnej. Pismo Święte nie mówi bezpłodnej, mówi niepłodnej. To jest różnica. Ona jest czasowo niepłodna, z jakichś powodów jest niepłodna. Zresztą coraz więcej tego problemu mamy w świecie współczesnym, ponieważ też są zabiegi związane z tym, żeby czynić człowieka niepłodnym, by ograniczyć liczbę ludzkości. Przypomnę, to nie są jakieś teorie spiskowe. Wprost mówi się o tym, że siedem miliardów ludzi jest za dużo. Powinno być miliard. Jak gdzieniegdzie poczytacie, to zobaczycie, że są czynione wysiłki, potężne wysiłki globalistów, by zmniejszyć liczbę ludności. Między innymi przez to, że w wielu pokarmach podaje się środki, które obniżają płodność. Zresztą jak popatrzycie po swoich znajomych, to zobaczcie, jak wielu młodych, którzy się ożenili, mają duże problemy z posiadaniem potomstwa. Bardzo to jest powszechny problem dzisiaj. Więc jest niepłodna z jakiegoś powodu. Ale Bóg może uczynić ją płodną. I właśnie te narodziny Samsona pokazują, że Bóg jest nad tym wszystkim. To samo później się dzieje z Elżbietą, można powiedzieć dwanaście wieków później mniej więcej. Kiedy jest Elżbieta, ta z kolei też jest niepłodna, na dodatek jeszcze jest w wieku późnym, starszym, więc wiele różnych argumentów po to, żeby była niepłodna i nie mogła urodzić. A Bóg mimo wszystko daje życie. Więc to, czego będą nas uczyły te święta Bożego Narodzenia, bo Adwent nas do nich przygotowuje, to to, że Bóg jest większy niż ludzka natura. Bóg jest większy niż to, co po ludzku, po naszym rozumie powinno być. My sobie możemy układać pewne rzeczy, my sobie możemy pewne rzeczy planować, a Bóg jest nad tym wszystkim. Bóg jest większy. I Bóg jest w stanie z tego, co jest niepłodne, z tego, co nie rodzi, jest w stanie wskrzesić życie. A kiedy człowiek jest niepłodny, kiedy nie daje życia? Popatrzcie na swoje czyny, czy one dają życie. Nie chodzi teraz o płodzenie potomstwa, tylko to, co robimy, czy daje życie, czy daje radość, czy daje spełnienie. Czy przez to, co robię, ja naprawdę żyję, nie wegetuję. Nie żyję od pierwszego do pierwszego, tylko czy ja żyję.
Maryja to ta, która się zgadza na to, by Bóg w niej żył. Więc ja mogę żyć życiem zwierzęcym i mogę żyć życiem Bożym, człowieczym. Wtedy, kiedy pozwolę Bogu we mnie żyć. I jeszcze jedną rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę. Oprócz tego dawania życia. Czy jesteśmy w stanie dawać życie? Dawać relacje. To druga rzecz. Jaka jest reakcja na słowo? W Księdze Sędziów słyszymy, że matka Samsona wierzy w to, a Zachariasz nie wierzy. Później spotyka go za to w pewnym sensie jakaś kara, konsekwencja, że on później jest niemy, bo nie uwierzył słowu. Do nas Bóg też mówi na różne sposoby. Widzimy, są różne sposoby słuchania Słowa Bożego. Tutaj mamy trzy przykłady. Tam pod ścianą mamy kolejne dwa przykłady. Niech słowo mnie nie dotyka. Niech słowo nic do mnie nie mówi. Człowiek się zamyka na słowo. Sama poza, sam sposób słuchania już pokazuje, nic do mnie nie mów. To może być reakcja na głoszącego słowo, ale taka sama reakcja może być na samego Boga. Nic do mnie nie mów, ja nie chcę Ciebie słuchać. I znowu jest to bardzo, bardzo, bardzo popularna postawa niestety dzisiaj. Człowiek nie chce słuchać. Dlaczego nie chce słuchać? Bo wie lepiej. Rozmawiałem dzisiaj z moim uczniem na temat wieży Babel. Wieża Babel, gdzie ludziom pomieszały się języki, a języki się mieszają wtedy, kiedy ludzie się nie rozumieją, a ludzie się nie rozumieją wtedy, kiedy przestają siebie słuchać. A kiedy przestają siebie słuchać? Kiedy wiedzą lepiej niż ta osoba, którą chce pytać. Jak się ludzie nie słuchają, to się nie buduje żadnych relacji. Dopiero potem jest oczywiście posłuszeństwo, po słyszeniu. Najpierw trzeba usłyszeć, co ten człowiek mówi. Półtora roku dobiega mi tu praca i ja się cieszę, że coraz więcej słyszę. Coraz więcej o wielu z was wiem. I słyszę nie tylko to, co mówią ustami. Słyszę to, jak żyją. Słyszę to, czym mówią, bo dają się poznać. I wtedy można tworzyć relacje. Można się zamknąć Można się otoczyć murem, można być wrogo nastawionym i wtedy się nic nie dzieje. I tak samo jest z Bogiem. Ja wiem, że niektórzy mogą mieć problemy z wiarą z powodu różnych doświadczeń. Akurat społeczność naszych ludzi tutaj w Bursie, słuchajcie, to są tak różne doświadczenia, takie różne domy. Ludzie powynosili z domów wiele ran, wiele krzywd. Nie wszyscy mają pełną rodzinę, nie wszyscy mają szczęśliwą, kochającą się rodzinę. Niektórzy o rodzinie mogą pomarzyć. Tak? Są różne doświadczenia. Ja też rozumiem, że te doświadczenia czasami nie pozwalają człowiekowi usłyszeć Boga. Bo po ludzku człowiek został poraniony, pokrzywdzony. Ale skoro żyjemy, to znaczy, że Bóg tego chce. Bóg daje siłę. Dlatego otwieramy się na Jego słowo, na to, co On mówi. Otwieramy się z wiarą i wtedy zaczynają dziać się w naszym życiu cuda. Ja doświadczam wielu cudów na co dzień, które Pan Bóg daje. I kiedy patrzę na to wszystko, co się dzieje także w Bursie, na to wszystko, co się dzieje w naszym życiu, naprawdę doświadczam wielokrotnie, jak Bóg się troszczy o ten dom. Ja mogę biegać, ja mogę zabiegać, ja mogę się starać, a Bóg się troszczy, bo wie, czego potrzeba. I skoro jest to msza święta ofiarowana za naszych dobrodziejów, to przy okazji też, tak jak wczoraj dziękowałem przy Wigilii, dziękuję za wchodzenie w relacje, za budowanie relacji, za słuchanie, za odwagę otwarcia, wyjścia ze swoich zamknięć. Zachariasz nie był w stanie wyjść, bo zabrakło mu wiary, że Bóg jest w stanie zrobić coś dobrego w jego życiu. Po ludzku nic mu to nie pasowało. Maryja zrobi zupełnie inaczej. Do was, do mnie, do was należy decyzja, czy ja wejdę w słowo, czy nie wejdę. Nie wiem, jak wielu z was jest już po spowiedzi świętej. Trudno, na koniec powiem, obchodzić Boże Narodzenie, kiedy się zamyka serce na Boga. W Betlejem było ileś domów, nie wiem, jak wielka była ta wioska. I Jezus nie rodzi się w żadnym ludzkim domu, bo ludzkie domy były dla Niego zamknięte. Narodził się w bydlęcym domu, w stajni, bo ona, ta stajenka była otwarta. Więc życzę wam otwartości na Boga. A pierwsza otwartość to będzie sakrament pokuty, to będzie przebaczenie, przeproszenie, przebaczenie. To będzie otworzenie się na to, co Bóg mówi, że to, co On mówi, jest prawdą.
Życzę wam błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Bożego Narodzenia. Nie obfitości jedzenia, nie obfitości spędzenia czasu przy telefonie. Życzę Bożego Narodzenia. A jak Bóg będzie między nami, to ja się już o nic nie martwię. Bo wszystko inne będzie dodane. Amen.